Dzień dobry Państwu, Tomasz Jankowski. Witam w kolejnym Tomografie, czyli moim solowym programie, gdzie dzielę się z Państwem opiniami, gdzie także korzystam z Waszej aktywności, bo przecież to bardzo często właśnie Wasze komentarze inspirują mnie do nagrywania kolejnych materiałów. Zapraszam do polubiania nas w różnych mediach społecznościowych. Jesteśmy na X, czyli dawnym Twitterze, jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na TikToku, także na Telegramie. Zapraszam, proszę wręcz o polubienia, bo to się przyczynia do rozwoju naszego kanału. A dzisiaj chcę z Państwem porozmawiać na temat dyktatury kapitału, bo to pojęcie dyktatury jest bardzo często w publicystyce używane i zazwyczaj odnosimy je do polityków, do konkretnych systemów politycznych. No najczęściej oczywiście w Polsce z racji geograficznej, z racji także politycznej odnosimy to do człowieka, którego dzisiaj mam zaszczyt mieć na koszulce, jak pewnie wielu z widzów już rozpoznało. Dlaczego? No, dlatego, że jest to człowiek, który się tą władzą polityczną nie musi dzielić z jakimiś ośrodkami finansowymi. Nie musi się dzielić, dlatego że w jego kraju takie potężne konglomeraty finansowe raczej nie istnieją i przez to ta władza jest przejrzysta, ona jest jednolita. No i w ten sposób określamy to jako dyktatury. Właśnie z tego względu. Co więcej, jak Państwo słyszycie o różnego rodzaju dyktatorach, i to akurat niekoniecznie chodzi o Aleksandra Łukaszenkę, to bardzo często też pokazywane Wam są te obrazki, jak to dyktator pławi się w złocie, jaki to ma wspaniały pałac, jaki to ma drogi samochód, czy nawet kilka tych samochodów. Pokazywane jest to jako taki kontrprzykład demokracji. Znaczy, że skoro władza się bogaci, to znaczy, że ta władza jest wyrodna i że ten system, w którym ta władza funkcjonuje, siłą rzeczy musi być zły. Z czego należałoby wnioskować, że sytuacja odwrotna, kiedy politycy są biedni, jest dobra i jest pewnie sprzyjająca demokracji, wartościom, prawom człowieka i tak dalej, całej tej piosence, którą tu często słuchamy, jak rozmawiamy o tych lepszych systemach w tak zwanym wolnym świecie. No ale proszę Państwa, czy w tych tak zwanych demokracjach nie ma bogatych ludzi? Och, są. Nawet więcej, nawet mają jeszcze większe bogactwa. No tylko o nich nie słyszymy, bo oni akurat lubią ciszę. Bo ci najbogatsi miliarderzy raczej rzadko pokazują się w telewizji, raczej rzadko ich widzimy, raczej rzadko się publicznie wypowiadają. Ale czy to znaczy, że nie mają interesów? Owszem, mają.
No ale właśnie, przez to, że ci politycy są tacy biedni, skromni, to bardzo chętnie służą tym interesom i tak właśnie wygląda to w tak zwanej demokracji liberalnej. A im dłużej trwa kapitalizm, im bardziej to bogactwo jest skoncentrowane, tym prędzej ten efekt widzimy. I oczywiście coraz częściej możemy już dostrzegać, jak ta koncentracja kapitału działa na kształt tych demokracji liberalnych, bo te wartości demokratyczne, które rzekomo gdzieś tam możemy przeczytać w konstytucjach czy różnego rodzaju systemach, w coraz większym stopniu są ograniczane, jeżeli uderzają właśnie w interesy oligarchów. I przecież to widzimy głównie na rynku medialnym. Pamiętacie Państwo aferę Rywina? Pamiętacie Państwo, na czym to polegało? Ten skandal polegający właśnie na tym, że oto państwo miałoby powiększyć swoją władzę nad mediami. No i przecież to jest wiadomo, że coś złego dla demokracji, no bo jak to przecież państwo będzie realizować swoje interesy za pomocą mediów? Tak jakby prywatny właściciel nie realizował swoich interesów za pomocą mediów. No właśnie. I czy taki system, w którym miliarderzy mają decydujący wpływ na kształt masowego przekazu, na to, kto zasiada w parlamencie, na to, jakie ustawy są przegłosowywane, czy to jest rzeczywiście system, który możemy nazwać demokracją? Zwłaszcza gdy ten system jest coraz bardziej domknięty. No, kto z widzów pamięta los partii Zmiana, którą próbowaliśmy razem z Mateuszem Piskorskim zakładać, powinien już wiedzieć, jak wygląda w istocie pluralizm polityczny i swoboda działania partii politycznych w tym kraju. Kto miał już do czynienia z jakąś aktywnością publiczną w środkach masowego przekazu za pomocą różnego rodzaju platform, gdzie można dostać bana praktycznie bez żadnego ostrzeżenia, też już wie, jak wygląda wolność słowa w takich systemach. I to jest pytanie, proszę Państwa, czy to jest jeszcze demokracja, czy może właśnie tak wygląda dyktatura, tylko dyktatura już nie tego strasznego polityka, czy to będzie Łukaszenko, czy ktokolwiek inny, tylko właśnie dyktatura tych beztwarzowych, posiadaczy kapitału, którzy wcale się nie chcą pokazywać i wcale nie chcą ponosić odpowiedzialności za swoje czyny. Tym się właśnie różnią od tych strasznych dyktatorów, że ich po prostu nie znamy. Ale czy to lepiej? Proszę, odpowiedzcie Państwo w komentarzach. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy Tomograf. Żegna się z Państwem Tomasz Jankowski. Zapraszam na kolejne nagrania na Wbrew Cenzurze.